Takich lodów cytrynowych jeszcze nie jedliście. Intensywnie cytrynowe, kremowe i bez cukru. Robimy je bez maszyny i wychodzą jak z włoskiej lodziarni. Zaczynamy od oparzenia cytryn. Wkładamy dwie duże cytryny do miski, zalewamy wrzątkiem i zostawiamy na jedną dwie minuty. Po wyjęciu i ususzeniu stają się pięknie błyszczące, a ich skórka robi się jeszcze bardziej aromatyczna. Naprawdę czuć różnicę. Następnie ścieramy skórkę z obu cytryn na drobnej tarce, tylko żółtą część. Dalej cytrynę obieramy z białej skórki. Kroimy następnie na plasterki i usuwamy pestki. Plasterki cytryn blendujemy przez około minutę. Dalej przecieramy wszystko przez sitko do drugiej miski. Pozbywamy się blonek, a zostaje gładkie, intensywne cytrynowe puree. Dzięki temu smak jest mocniejszy niż, niż przy samym soku. Dodajemy wcześniej startą skórkę z cytryn. Dodajemy jogurt grecki. Dodajemy mleko w proszku. Miód. Bierzemy jeden dojrzały banan, obieramy i dodajemy takie większe kawałki. Wszystko blendujemy. Blendujemy do momentu, aż masa będzie gładka i aksamitna. Na koniec można dodać jedną, dwie łyżeczki cytrynowego likieru, na przykład limoncello, dla jeszcze głębszego aromatu. Gotową masę przelewamy do foremki i wstawiamy do zamrażarki na minimum pięć sześć godzin. W trakcie zamrażania można dwa trzy razy delikatnie przemieszać, ale to nie jest konieczne. Po zamrażaniu lody są gotowe do podania już po pięciu do dziesięciu minutach od wyjęcia. Na wierzch możemy zetrzeć trochę skórkę z cytryny dla głębszego smaku. Te lody nie są twarde jak skała po zamrożeniu. Możemy je spokojnie nakładać łyżką do lodów. Konsystencja lodów jest kremowa, gładka, bez grudek i bez masy kryształków. Smakują obłędnie, orzeźwiające, cytrynowe, ale nie za kwaśne. Dokładnie jak limoncello, tylko w wersji lodowej. Idealne na lato. Jeśli przepis Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał po więcej takich pysznych, prostych przepisów. Dziękuję i do zobaczenia w następnym filmie. Życzę smacznego.